Dzień dobry kochani, z tej strony ja, Monia z Alternatywy Perfumowe. Słuchajcie, ja dosłownie na chwilę, raczej chciałam się bardziej wytłumaczyć, coś takiego dzieje, że mnie nie ma. Będzie mniej więcej w przyszłym tygodniu już, słuchajcie. Straszny tydzień to był, straszny. Zostaliśmy z jednym samochodem, jest tragedia. <laughs> No, bo niestety, no wiecie co, odwozić kogoś codziennie poza miasto do pracy. No, jestem wymęczona psychicznie, fizycznie, jeszcze kolejna moja wizyta u lekarza, u neurologa. Słuchajcie, Kubuś wczoraj miał, Kubuś ma około 8 lat. Kubuś miał wczoraj zabieg usuwania ząbków połowy z dolnej szczęki i kieł z górnej i po prostu, no, straszne to było, więc praca, praca i od razu z kotem na zabieg. Wczoraj się strasznie bałam, ale dzisiaj widzę, że jest w miarę w porządku i zjadł, i byliśmy już na wizycie kontrolnej u weterynarza, także jest nieźle. Więc mam nadzieję, słuchajcie, że już takich najgorszych rzeczy to już nie będzie, to już koniec. Bo ja już naprawdę <laughs> wysiadam w tym tygodniu, mam dość. Słuchajcie, nie będę za bardzo niczego takiego nagrywać. Jedyne co to, słuchajcie, sobie przed chwilą psikałam zapachem, o którym Wam wspominałam, że to jest Klon Libre z Action za kilkanaście złotych. Katie, Lady, czy jakoś tak. No i też wspominałam, słuchajcie, że jest coś w tym drażniącego. Tutaj oryginał. Słuchajcie, tutaj mam czarną buteleczkę z Action. Tu mam oryginał i już na pierwszy rzut nosa ja Wam mogę powiedzieć tak, że około 80% ja bym powiedziała podobieństwa. Natomiast nadal w tym zapachu jest dla mnie coś drażniącego. Podejrzewam, że to kwestia być może jakiejś naprawdę sztucznej lawendy. Po prostu chemiczny troszkę jest ten zapach i to mi bardzo przeszkadza. Zbyt chemiczny chyba jak dla mnie. Więc oryginał, no oryginał po prostu jest naprawdę zupełnie coś innego. Mimo że jakby jest ta inspiracja, jest podobieństwo, to oryginał na mnie się inaczej układa jednak. Nie stosowałam tych zapachów, słuchajcie, zamiennie, natomiast są podobne. Jeżeli ktoś bardzo chce oszczędzić pieniążki i nie przeszkadzają mu pewne różnice i niuanse, to czemuż by nie. Więc to już jakby każdego wybór, słuchajcie. Natomiast już nawet po, słuchajcie, tych no jakichś 10 minutach można stwierdzić, że faktycznie ten zapach już zaczyna się o wiele słabiej utrzymywać niż oryginał. Także <laughs> podejrzewam, że tutaj, tak jak wcześniej zauważyłam, to jednak ten test trwałości, jeśli chodzi o ten właśnie z Actiona, to tak, no, tak do 3 godzin się utrzyma u mnie. Ale nie więcej, nie dłużej raczej. Zobaczymy. To w następnym filmiku, słuchajcie, ja zrobię dogrywkę i powiem Wam, jak było z tą trwałością.
Natomiast, no właśnie, no im dłużej, tym dla mnie ta, słuchajcie, różnica w oryginale i w tym jakby w tej inspiracji od Action to jest coraz większa. Także na początku tak około 80%, później troszkę jeszcze inaczej się układa to wszystko na mojej skórze, choć widać, że jest to inspiracja tym zapachem. Nie mamy pieniążków, nie przeszkadzają nam pewne różnice, niuanse. Czemu nie? Jak wiecie, ja lubię różne alternatywy i temu jakby ich zawsze poszukuję i temu ten kanał się tak nazywa. Natomiast dla mnie to trochę za mało, niestety. Za mało, żebym mogła to potraktować jako zamiennik, dobry zamiennik oryginału. No jednak oryginał to, słuchajcie, to oryginał w tym wypadku. Nie zawsze tak jest, ale w tym wypadku, no niestety. Także słuchajcie, mam nadzieję, że wszystko się ułoży, że będzie lepiej, bo ja jestem, słuchajcie, no strasznie wygląda, nawet czuję się strasznie. W ogóle zero, zero czasu takiego dla siebie, wiecie, nic, zero. Także mam nadzieję, że to wszystko ulegnie poprawie i najważniejsze, słuchajcie, w tym wszystkim, że właśnie zwierzak czuje się dobrze, bo to jest dla mnie najważniejsze. Wszystkie inne rzeczy na razie to wiecie, to wszystko jest do ogarnięcia. Także słuchajcie, pozdrawiam Was serdecznie. Obiecuję poprawę i że w przyszłym tygodniu będzie mi więcej. Pa, pa.